Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Mariusz Rukat. Jestem pełnomocnikiem Marszałka Województwa Mazowieckiego do spraw gospodarczych i energii. Bardzo dziękuję za możliwość udziału w Green Gas Poland 2024. Jest to świetna okazja, żeby poznać ludzi, wymienić się opiniami, również z decydentami na poziomie parlamentarnym. Dowiedzieć się wiele, wiele naprawdę na temat tego, jak biogaz i biometan może partycypować w miksie energetycznym polskiej gospodarki. Te dwa medium, można powiedzieć, energetyczne, one tak naprawdę do tej pory nie znalazły szerszego uznania. Te dwa medium, biogaz i biometan, one mogą odgrywać bardzo dużą rolę, jeśli chodzi o stabilizację produkcji energii, bo mówimy nie tylko o energii elektrycznej. Mówiąc o energii, powinniśmy mieć na względzie również zaopatrzenie w gaz i w ciepło. Ciepło również odpadowe, z którego nadmiarem muszą zmierzyć się czy to instalacje przemysłowe, czy instalacje biogazowe i biometanu. Jeśli chodzi o sytuację energetyczną na Mazowszu, udało nam się zrobić pewnego rodzaju mapowanie pod kątem społeczności energetycznych i jasnym jest, że biogazownie właśnie w ramach społeczności energetycznych, w zależności od wielkości, czy to jest spółdzielnia energetyczna, w tym przypadku biogazownia, czy klaster energii i tutaj biometanownia, mogą dawać podstawę i bezpieczeństwo energetyczne zarówno mieszkańcom, jednostkom publicznym, ale też przyciągać uwagę szerszego przemysłu. Krótko mówiąc, budujmy atrakcyjność regionu, dostarczając przedsiębiorcom zielonej energii, która jest w tej chwili bardzo konkurencyjnym elementem w skali zarówno kraju, jak i Unii Europejskiej. Udało mi się poznać kilka osób, szereg osób, może nie kilka, ale z kilkoma miałem okazję osobiście rozmawiać, które rzeczywiście mogą partycypować w działaniach inwestycyjnych. Tym się zajmujemy, tego potrzebujemy na Mazowszu. Przedsiębiorstw, które posiadają realne, rzetelne i sprawne technologiczne rozwiązania, takie, które dadzą pozytywny skutek energetyczny zarówno mieszkańcom gmin, powiatów, jak i przedsiębiorcom.